Witajcie, z tej strony Norbert Jankowski, a to kolejne wydanie prasówki. Zaczynamy. Pierwszy artykuł, który dla Was mm, przygotowałem, jest na temat praw autorskich e, co do rzeczy zrobionych przez sztuczną inteligencję. O co chodzi? E, Była sobie pewna pani, Chris Kasztanowa, która zrobiła komiks używając do tego e, sztucznej inteligencji Midjourney'a. Stworzyła komiks, który tam ma osiemnaście stron, jest, był bardzo popularny i ona się chwaliła, że to jest właśnie komiks, który jest robiony przez, przy użyciu sztucznej inteligencji. Komiks był bardzo popularny i na, na początku autorka dostała ochronę prawami autorskimi, po czym późniejsza, późniejsze amerykańskie, bo to cała historia dzieje się w Ameryce, nie komiksu, tylko tej historii, którą wam teraz przedstawiam, dzieje się w, w Stanach i Biuro do Spraw Praw Autorskich w Stanach właśnie uznało, że e, oni nie będą uznawać rzeczy zrobionych przez sztuczną inteligencję, czyli rzeczy zrobione przez sztuczną inteligencję nie są chronione prawami autorskimi, czyli de facto wszystko to, co jest w tej książce, bo to jest komiks, czyli napisy, e, głównie napisy i ułożenie, jak to jest ułożone, jest objęte prawem autorskim, natomiast grafika w ogóle nie jest objęta prawem autorskim, bo według właśnie tej instytucji coś, co nie jest zrobione przez człowieka, e, nie jest objęte prawem autorskim. Czyli, e, <laughs> czyli mamy klops. E, to wrzucam dwa linki ciekawe do poczytania odnośnie tego. Zastanawiałem się trochę, jak to jest w Polsce, prawo autorskie. Z tego względu, że mi na studiach tłumaczyli tak, że jeśli na przykład ktoś ustawił aparat, ekspozycję, jak, jak ma kompozycja wyglądać, nacisnął zdjęcie, to stworzył coś, co jest właśnie unikalnego. Jeżeli my podejdziemy i zrobimy to samo, czyli naciśniemy tylko spust migawki, to jest nadal objęte prawem autorskim, bo się nic nie zmieniło. Natomiast jeżeli wprowadzimy chociaż małą zmianę, jakby tam, nie wiem, ekspozycję yy, i będzie trochę ciemniejszy ten obrazek, no to już jest yy, coś naszego. Jestem ciekaw, jak to ma się właśnie do sztuki tworzonej przez yy, sztuczną inteligencję, bo w zasadzie autorka tu się broni, że i osoby, które korzystały ze sztucznej inteligencji, wiedzą, że to nie jest tak, że te obrazki od razu się takie idealne generują. Je trzeba trochę nakierować tą sztuczną inteligencję na to, co chcemy uzyskać i tak tu autorka się broniła. Bardzo fajny artykuł, polecam do poczytania, bo żyjemy w czasach, gdzie się tworzy historia właśnie związana ze sztuczną inteligencją. Kolejny dość interesujący artykuł, czyli jak zostać testerem oprogramowania w branży automotive. To ostatnio mnie nawet ciekawiło i z jednym, z jedną osobą z grupy testowania oprogramowania Z Facebooka dyskutowałem na temat tego, co jest tam potrzebne i, i, i jak tam w ogóle, no jakich tooli używają. Natomiast tu mamy opisane trochę więcej, jak, jak mamy trochę więcej opisane niż ja miałem tą dyskusję, bo jest też powiedziane, jakiego języka się używa, jakie komponenty elektroniczne testuje się, co jest najbardziej popularne, że tam magistrala C A N, w jakim języku, jakie języki do skryptów się używa, więc każda osoba generalnie, która e, lubi motoryzację, a chciałaby też się trochę zająć testowaniem, no to to jest ten kierunek i on jest tutaj ładnie opisany. Także polecam, link w opisie. Kolejny ciekawy artykuł to jest artykuł o tym, jak właściciel konta włamał się na nie, używając sztucznie wygenerowanego własnego głosu. Jak to, jak do tego mogło w ogóle dojść? Natomiast okazało się, że w Stanach i w Wielkiej Brytanii są konta, które są zabezpieczone głosem, naszym głosem, czyli jeżeli system rozpozna, że my to my, w sensie to nasz głos, to jest w stanie, w stanie, jesteśmy w stanie dostać się do konta. No i on, używając generatora swojego głosu, oczywiście przez to generuje sztuczna inteligencja na zasadzie próbkowania naszego głosu, zrobił kilka komend, no i dzięki temu włamał się do, na, włamał się na swoje konto. Notabene e, zrobił to dlatego, że bank, który oferował, oferował tą możliwość, mówił, że to jest jedna z najbardziej bezpiecznych metod logowania się do konta, co samo w sobie mi trochę nie pasuje, choćby przez to, że można nagrać nasz głos, a tutaj jeszcze do tego autor dowodzi, że używając sztucznej inteligencji można swój głos podrobić i włamać się. On się włamał na swoje konto, no ale nie jest tak trudno włamać się na czyjeś konto. Także bardzo fajny artykuł pod względem bezpieczeństwa. Kolejny artykuł tyczy się Jiry i dlaczego to nie jest najlepsze narzędzie dla test managerów. Mimo tego, że jest to jedno z lepszych narzędzi i ułatwia i komunikację, i zgłaszanie błędów, i zarządzanie tymi błędami, i wiele innych w ogóle można sobie na osi czasu wszystko ładnie w taskach ułożyć. Natomiast jest kilka rzeczy, szczególnie jeżeli używamy czyste, czystą Jirę bez żadnych dodatków, to jest to już troszkę bardziej problematyczne, bo pewne taski, nawet bugi, w pewnym momencie znikają nam z tablicy i dostanie się do nich jest trochę problematyczne i no i trzeba wtedy posiłkować się filtrami, searchem i tak dalej.
Natomiast, żeby to narzędzie było przydatne dla test managerów, to trzeba zastosować pewnego rodzaju oczywiście płatne dodatki do Jiry, co usprawnia działanie, choćby zarządzanie i tworzenie matrycy pokrycia testów. Do tego można te skrypty testowe trzymać tak jakby oddzielnie i, i dodawać je do, do, do sprintu wtedy, gdy chcemy. Natomiast bez tego narzędzia jest to bardziej problematyczne, bo trzeba to znaleźć, zmienić status, skopiować i tym podobne rzeczy robić. No i tu to wszystko jest opisane właśnie pod tym kontekstem bardziej dla test managerów niż dla testerów. Mieliśmy już dużo artykułów o tym, jak ChatGPT zastąpi programistów, jak zastąpi inne programy i w ogóle zastąpi generalnie wszystko. Natomiast tu mamy artykuł o tym, jak ChatGPT nie zastąpi testerów. Z tego powodu, że testowanie nie jest zero-jedynkowe, nie jest czarno-białe, ale jest szare. I właśnie to sprawia, że testowanie oprogramowania jest tak trudne i mało tego, e, co tester, to inne podejście i tego, i dlatego nie ma jednego schematu, który dałoby się skopiować. Dlatego warto przeczytać ten artykuł. Kolejny artykuł jest o tym, dlaczego nie robimy deploya w piątek. Jest bardzo dużo memów mówiących o tym, dlaczego dane firmy nie robią deploya w piątek. Wiadomo, każdy się śpieszy w piątek, natomiast po tym <laughs> takim śmiesznym wstępie w tym artykule mamy opis, jakie czynniki muszą być spełnione, żeby ten deploy robiony w piątek był bezpieczny. I tutaj chodzi nie tylko o to, żeby był sam proces deploymentu ułożony, żeby był proces testowania ułożony, ale też żeby były testy automatyczne. No i jak już będziemy mieli te kilka czynników spełnionych, to te deploye piątkowe będą bezpieczne. I każda osoba, która chce trochę pogłębić tą wiedzę na temat bezpiecznych deployów w piątek, polecam, by przeczytała ten artykuł. Na tę chwilę chciałem Wam podziękować. To wszystkie artykuły, które dla Was przygotowałem, które mnie zaciekawiły. Mam nadzieję, że Was też zaciekawią. No i do zobaczenia, usłyszenia wkrótce.